O, witam, witam. Słyszymy ten pisk? Proszę. To z tej przyczyny. A dlaczego? Zasiedziałem się przed telewizorem. Zobaczcie. Milimetr. Milimetr przed potopem. Akwarium na full. Ostrzegło mnie. Zagapiłem się, bo sobie trochę wziąłem wody, ulałem do doniczki, do konewki dla kwiatów. O, aż tu na styk z półeczką. Jak tu pokazać? O tak. O, woda. I mnie zaalarmowało. To ja szybko za pilota i pach. I wyłączyłem te moje dolewanie. O. No. Człowiek jak się zagapi w telewizor, w YouTube'a, no to do nieszczęścia blisko. O. Takiego maksa to jeszcze nie miałem. <laughs> Takiego maksa to jeszcze nie miałem. O, aż mi tu skimmer wypłynął. No, dużo nie brakowało. Jednak się przydają ostrzeżenia. Aczkolwiek miałem to podłączone i to chyba mi tu bateria pada, bo mi tylko ledwo, ledwo raz piknęło, bo to jest mój pierwszy starszy czujnik. Ten kupiłem dużo później, to ma świeższą baterię. Ale pykło mi jeszcze na telefonie i to mi lekko raz tylko pykło. Dobrze, że byłem przy akwarium. A teraz podmieniłem, żeby zobaczyć, czy na tym czujniku będzie działać. No i działa, bo już zasuwa ciągłym, głośnym. No, a jak na tamten przełączę, zaraz przełączę. O, jest na tym drugim.
O. O, teraz odpoczęła chyba bateria, bo pyka. Tak powinien prawidłowo, ale tak to mi tylko raz pyknął i ucichł. Aż nie wiedziałem, co się dzieje, bo nie zajarzyłem z początku, że to ten czujnik. Ale potem jak mi plumkło na telefonie, to się skumałem. Także z lekkim opóźnieniem na telefonie trzeba jeszcze brać pod uwagę. To plumczy, ale co ciekawe, no on się coś zaciął, bo o, tak głęboko jest ustawiony. To jest bardzo głęboko, a powinien już tylko jak wąsy się dotkną zareagować. O tak. A tu woda tak głęboko się nalała. Czyli coś ten czujnik nie wyczuł tej wody w pierwszym momencie, bo to powinno gdzieś na takiej wysokości w zasadzie już dać znać. Taką mam mniej więcej wysokość normalnie, poziom wody. Tu gdzieś w połowie mam te wąsy ustawione na tej wysokości słupa wody. No ale tragedia się na szczęście nie wydarzyła i jest ok. No, będę musiał baterię kupić i wymienić. A tak sobie rozkminiałem taki problem i dlatego tak się zapatrzałem w telewizor, bo przeglądałem swoje stare filmy. Z uwagi na to, że tutaj po ostatnim filmiku, który zamieściłem dzisiaj odnośnie tych krewetek, no i dostałem parę informacji, że te Amano to mi się tutaj nie rozmnażają. No co prawda ja się kłócił nie będę, ale raczej jestem innego zdania, bo z filmikiem z tymi krewetkami, co mi tutaj tak kiedyś gęsto ich miałem, byłem w sklepie, no i raczej stwierdzili też, że to niemożliwe, ale jak zobaczyli filmik, podrapali się po głowie i mieli dziwne miny. <laughs> No, a inne niż Amano to krewetki raczej być nie mogły, bo nie kupowałem po prostu <coughs> innych takich, że tak powiem, przezroczystych, tylko same różne kolorowe, albo czerwone, albo żółte, albo czarne, albo niebieskie, takie granatowe wręcz. Nie sądzę, żeby one wyblakły sobie. Także raczej myślę, że to mi sypnęło tymi Amano krewetami.
No ale to zobaczymy, jak to będzie za jakiś czas. No i tak przy cofaniu się do tych filmów o tych Amano, tam jakby ktoś chciał ocenić, czy to Amano, czy nie Amano, to tam jest taki filmik sprzed roku. Jak to było? Krewetki, wszędzie krewetki, taki tytuł. Krewetki, wszędzie krewetki, sprzed roku. No i ja tam pokazuję te różne maluchy i jak ktoś się zna, to może spróbować ocenić, czy to Amano, czy nie Amano. Ja się tam sprzeczał nie będę, zobaczymy. Teraz tak mi wytrzebiło krewetki, pewnie moimi działaniami, że z takich maluchów przezroczystych, które podobne są, czy wyglądają jak Amano, no to nie mam ani sztuki, ani jednej sztuki. Kurde, jeszcze jedną mini krewetkę znalazłem, ale nie wiem, czy ja ją uchwycę zomem. Taką jeszcze ciupieńszą niż w ostatnim filmiku. O, tam widzicie o, tu nad moim paznokciem tam tak giba się takie białe coś przed tą krewetką. Kurde, jak ją złapać? No, tam na liściu chodzi. Nawet jej niewygodnie, niewyraźnie widać ją. Nie, nie da się nakręcić. Ale jajca. No może tędy tu pod spodem. Tylko żebym tam wyostrzył. Wąsy jakieś tam widać. Ja pierdzielę, nie wyostrzę. No ale jest taka mała, teraz duży zoom jest. Jest taka mała. Kurde, z której strony ją tu zajrzeć? Zajechać. Nie da się tu z góry jedynie, no. Tam taki ruch lekki widać. To jeszcze jest inna niż tą, co pokazywałem. Spróbuję w różnych punktach podotykać te ostrzenie, ale nie wiem, czy to wyjdzie. No dobra, nie będę się tu zamęczał, bo to bez sensu. Nawet ja ją bez kamerki kiepsko widzę, bo jest taki cienki przecinek, no dosłownie z pół centymetra ma. Ale jaka to jest krewetka, to nie wiem. Wygląda albo na małą czarną, młodą, albo właśnie na Amano. Cholera, jak to się do niej dobrać? No dobra, będę ją obserwował może. No i o co chodzi? No i tutaj właśnie, gdzie ta krewetka akurat jest, są resztki staurogeny, jak widać, repens.
A, moment, spauzuję i przetrę obiektyw, bo może zapalcowane jest i nie ostrzy, dlatego. No i te resztki tej Staurogeny repens, tak patrzę przy okazji z tego filmu sprzed roku, no a tamta Staurogena normalnie taka kurde gęsta, duża, wzorcowa, zielona, gruba, taka powierzchnia gruba. Kurczę, kreweto, pokaż się. O. No nie wyostrzyło. Duży kąt szyby. Gdzie ty mój mały palec? O, dosłownie tu nad paznokciem tam coś się rusza. Ale jest... Nie wiem, może przy mniejszym zoomie. O. No dobra, ten temat sobie darujmy. I ta staurogena była taka, że aż piękna. No i zacząłem kminić, kminić, co się stało w tym akwarium, że ta staurogena mi praktycznie, o, tu resztka została, bo tu już część wywaliłem, że mi się tak zniszczyła. No i tak doszedłem do dwóch wniosków, które muszę sprawdzić. Albo, bo jeszcze ile? Pół roku temu, jak patrzyłem po filmikach, bo próbowałem rozkminić, w którym momencie zaczęła mi, że tak powiem, ginąć i znikać ta staurogena. No i tak doszedłem do wniosku, że około pół roku temu jeszcze była piękna, ale już zaczynało się coś dziać. A im później, tym coraz z nią było gorzej. No i dwie przyczyny przyszły mi do głowy. Albo ta walka z azotem, bo tam wtedy tych purigenów zacząłem używać, klarować tą wodę na różne sposoby i tymi Clarity, Sihema i mówię, tymi purigenami wkładanymi jeszcze do akwarium wtedy. I być może jest to przyczyna, że tak walczyłem z tym azotem, bo tym purigenem generalnie chciałem azot sobie obniżyć, który tam teoretycznie według Zoleka miałem 20 i ponad. Momentami to było i ze 30 można było cenić w tej skali barwowej Zoleka. No ale Jeszcze jedna przyczyna, woda RO. Bo wcześniej, od początku, kiedy tą staurogenę miałem, to trzymałem akwarium tylko na wodzie kranowej. Jeszcze nie używałem RO, mimo że miałem, ale miałem tylko do celów spożywczych i nawet mi nie przyszło do głowy, żeby to lać do akwarium. Więc dobre pół roku, a nawet rok ponad, miałem w zasadzie tą wodę czysto kranową, tylko nalaną wcześniej i odstaną. Potem zacząłem lać dopiero po jakimś czasie wodę RO 1/3 z 1/3 kranówki, czyli 2/3 RO i 1/3 kranówki. I od tego czasu tak jakby ta roślina coraz gorzej zaczęła wyglądać. Tak zaczęła się przerzedzać, liście gubić i tak dalej. A oczywiście nie mineralizowałem niczym, no mówię, to LT, to ja nie mam HT, to co ja tam będę mineralizował wodę. Być może w tej kranówce tych minerałów było na tyle, że to fajnie się te rośliny czuły, bo generalnie wszystkie rośliny, jak wracam tymi filmikami wstecz, to bardzo fajnie mi rosły tak naprawdę. No tylko tyle, że ta woda może nie była taka klarowna, ale generalnie wszystko rosło. No złego słowa nie można byłoby powiedzieć. I światło miałem mniejsze niż w tej chwili, bo miałem na 70% gdzieś. A teraz to już tak mam pod 90, 85, 90% na tej samej lampie. Także tak. Albo za niskie to NO3 jest w tej chwili. Muszę zmierzyć jeszcze ile jest, ale ten Purigen ostatnio mi trochę obniżył. Albo ta woda. No i teraz trzeba będzie spróbować może z powrotem tej kranowy pół na pół zero dawać chociaż, o, spróbować. To by było może niezłe rozwiązanie na początek i coś by to pokazało. Może staurogena by zaczęła odżywać, bo tam na szczęście trochę jej zostawiłem. Nie wywaliłem całej. Gdzie ta moja krewetka? Jest jeszcze tam, jest. Kurde, ale to małe. No nawet nie wiem, jak obejrzeć ją. Muszę okulary mocniejsze założyć. Tam, o, tam też widać koło tej krewetki kręci się jeszcze jedna krewetka. Też nie za duża, ale jeszcze nie, ale już sporawa.
Taka blado-czerwona. Widać, że o, idzie do tej krewetki wręcz zaraz. O, teraz ją tam dosłownie pyrga, tą krewetkę. Tymi swoimi, ale tu na telefonie to nie widać. No dobra. Mam nadzieję, że jej nie zjadła. Kurczę, to byłyby jaja. Nie. Jakby przeszła po niej jak po pluszaku. No dobra, niech rośnie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i trzeba będzie tymi dwoma tropami pójść. Tylko wtedy znowu nie będą mi pistie rosły, bo mi jakoś strasznie ginęły. No dobra, to tyle takich moich spostrzeżeń pod wpływem waszych komentarzy pod filmem, które zainicjowały moje poszukiwania wsteczne na kanale. No ale dzięki temu może wyciągnę jakieś prawidłowe, uda mi się wyciągnąć jakieś prawidłowe wnioski, jeżeli chodzi o te staurogenę i kondycję i przy okazji pewnie innych roślin. No tutaj niby wszystko rośnie ok. Gorzej jak mi zaczną te wszystkie marnieć, jak przywrócę się do tamtych parametrów, będę eksperymentował. Ale na pewno trzeba będzie kupić jakiś mineralizator, a na razie mineralizował będę wodą kranową. Przynajmniej pół na pół z RO, żeby coś tutaj trochę mikroelementów się jakiś dostało. No i <laughs> nieźle. Dosłownie 1,5 milimetra, może milimetr. I byłaby powódź. No. Czasem tak jest, że właśnie gdybym nie miał tej techniki i technologia by mi nie pomogła, to człowiek się w czymś by zatopił, zamyślił, zapatrzył i nieszczęście byłoby gotowe. A tak to technologia tym razem wsparła. Wsparła skutecznie.
No dobra. To tak gwoli ciekawostki niedoszłej powodzi. Zaraz wrzucam, to się pośmiejecie troszkę chociaż. <laughs> No pozdrawiam, hej, hej. Ale tak jeszcze może. Jestem pod wrażeniem, jaka tu teraz telefon rozjaśnia, one są ciemniejsze trochę, ta zieleń intensywna taka jest tego, także służy im to służy. Bo te co mam i normalnie cały czas je trzymam, no to takie są, widać te liście są bardziej wiotkie, słabsze, a tamte są soczystsze, bardziej mięsistsze. O, tutaj też zawsze zapominam podolewać. Nad kaloryferem to sucho, a tym już brak podlania nie grozi. Ciągle sobie mogą siorbać i jest ok. Także te to teraz najładniejsze roślinki w mieszkaniu. <laughs> No, bez dwóch zdań. Ok, bo się zaraz znowuż porozkręcam. Widać jak tu nie, o tu aż się podtopiło i nierówno teraz jest, nie, już nie jest taflą wody. Tutaj też już aż podpłynęło. Kurde, a tutaj? Tutaj to nawet no widać, że nie wypoziomowane idealnie akwarium, bo tutaj to jest, to nawet tego milimetra nie ma. No tutaj już brakowało. Czyli tędy by szybciej poszło, się włączyło karmienie. Jeszcze raz puścimy, bo mało poleciało. O, teraz trochę im sypnęło. No nic, teraz trzeba czekać, aż odparuje ta woda. No widać, kurde, że nie wypoziomowałem dobrze. Tu brakuje 1,5 milimetra, a tu nic, lodowisko. Jak prawie menisk wypukły. <laughs> Wyostrzy tu na ręku. No. Menisk wypukły. Dobra. To dzięki, pozdrawiam. Tymczasem. Mam nadzieję, że już dzisiaj nic nie wyskoczy. <laughs>